Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. W tym poradniku pokażę Wam, jak pobrać GTA 4 przez torrenta. A więc wchodzimy na naszą przeglądarkę i wpisujemy torrenty.pl. W wyszukiwaniu wpisujemy naszą grę, czyli GTA 4. I wybieramy czwartą opcję od góry. Następnie przyciskamy pobierz torrenty i OK. Od razu po uruchomieniu powinien nam się uruchomić, od razu po naciśnięciu powinien nam się uruchomić BitTorrent. Oczywiście jeśli nie mamy, to trzeba pobrać. <clears throat> Ja już to mam pobrane, więc pokażę Wam, jak zainstalować. Tu najpierw są w ISO, więc trzeba je wypakować, ale ja już wypakowałem i mam to w jednym folderze, czyli DVD1 jest wszystko i po prostu instalujemy. Najlepiej wypakować to przez PowerISO lub Daemon Tools. A więc instalujemy. Jeżeli oczywiście mamy program Microsoft Direct, to nie musimy tego pobierać i naciskamy No, I don't want to install Direct this time. I oczywiście drugi program też nie musimy instalować. Tu wybieramy nasz folder, gdzie ma być gra i gdzie ma się znajdować na pulpicie. I się instaluje. Oczywiście ja już mam zainstalowane, lecz tutaj tylko tak pokażę, jak to bynajmniej wygląda.
No, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku.